Aż sam nie mogę uwierzyć, jakie ja mam parcie na tą grę. Chcę nagrywać odcinek za odcinkiem, więc robię to. Zaczynamy kolejną misję.
Yeah, we'll meet you there. See you soon, Virgil.
You guys seem tight. How'd you meet?
Is it relevant?
I like to know who I'm risking life and limb with. He's my brother. He's trying to save the world. What's your story? Listen, I never asked for your help, but you gave it, and I appreciate it. I trust you. You can trust me too.
He rescued me. I was in a foster home. My foster father was a demon. He attacked me most nights. I had to get out.
Nightmares.
It's okay. I felt nothing. I couldn't physically escape, so I found another way. I aimlessly wandered Limbo in spirit form. I found Virgil there. He heard my cry for help. He helped me to deal with the demons, both figuratively and literally.
I killed the bastard.
Now I want to deal with them all. You're gonna stick with this to the end, right?
Count on it.
You've done well. We've dealt with the succubus. That will have hurt Mundus and got his attention. Now to land the second blow, disable Mundus's monitoring network.
Raptor News Tower.
Controlled by Mundus, they have a monopoly over the world's media. News, advertising, entertainment.
Mind control.
Yeah, and surveillance. They spy on the populace through their network of satellites, routers, and CCTV cameras.
Yeah, I noticed that bit. What's the plan?
Kat?
The Raptor News Network is run by a demon, Bob Barbas.
Bob Barbas is a demon? So he's more than just a fucking dick. And he's in that tower.
Not that tower. That one.
Huh? In Limbo, that's not a reflection. That's the real deal.
It's a prison, and Barbas rules it cruelly. There's no mercy and no escape.
Prepare the gateway. You'll have to go alone this time. Cat can't follow where you're headed.
Alone is fine. She's done enough.
On the plus side, there won't be any cameras down there.
Good.
Dante, we don't know much about this demon.
I'm sure it'll be lovely. Well, Bob, now I get why your point of view is so upside down.
Wow! Co ja mam zrobić? Mam się za czymś kryć? Wow! Więc do tego są te pseudobramy. To jest bardzo, ale to bardzo podobne do prototypa. Ciekawe. Wow. Dobra, to są te niezatrzymywalne ataki.
Wow.
Badass. Smack that.
Smack that all on the floor, smack that you get so, smack that oh you get low, smack that oh. Savage! O, pięknie. Co będę mógł zrobić z tym w takim razie? A, dobra! Czyli mogę tak z tym robić? A, wow. Ej, nawet nie dałeś mi się namalować, Paulstein, głupi. Wow. Ciężko się nadal z tym tyranem walczy. Muszę jak najszybciej pozbierać sobie na ten następny upgrade życia.
Wow. So even Limbo has a slammer.
To jest dziwne akurat.
Never thought I'd be breaking into jail.
Mamy tu coś ciekawego, jakieś dusze albo coś? Nope, tylko coś takiego. Dobrze to rozkminiłem.
Aha. Just doing God's work, are you, Bob?
Ja się chciałbym tam wrócić. Mogę w ogóle? Nie, nie mogę, ale tutaj widzę, że mam kokony. Użyj LT.
Damn it. I have to take a detour.
Ciekawe jest to. Duża gwiazda żywotności.
Okay, there's the tower. Back on track.
Tam jest za to umęczona dusza. Dawno nie było umęczonej duszy. Ciekawe to jest, ten motyw z tym przyspieszeniem. Co to jest?
Whatever you are, get the hell out of here.
What the fuck was this? Czy mamy jakieś ulepszenia? Mam aż dwa. Rebellion. Rebelliona nie użyłem praktycznie w ogóle, ale zawsze ten... Żądło. Podwójne zniszczenie. Dobra, weźmiemy sobie ten sekwens. Eryx. Pokaz. Poziom drugi. A, czyli po prostu większy. Wężowe oko. Naładowany Eryx. To wszystko później sobie wszystko obszaję. Rykoszet, burza. Odwrócona burza.
Poor bastards.
Jedziemy!
Mocne. Czy znajdę coś ciekawego? Tylko korpsy. Fu, jakie korpsy. Co to w ogóle jest? Jakieś robaki? Pseudo? Które łażą po ścianach, no i mają te czerwone, no i mają te red orby? Chciałem powiedzieć czerwone orby. Co my tu mamy? Ja naprawdę nie lubię takich poziomów w grach, w których można w każdej chwili spaść.
Go on, get lost!
On chyba nas prowadzi. Tak przynajmniej mi się zdaje. Czy do zguby, czy ten... Diabeł.
Ah, great. Here's Mummy.
Są dwa. A, rozwaliłem to, ja już myślałem, co się dzieje, what the fuck. Tam jest Green Orb.
Mało co w ogóle samego Rebeliona używam. Prędzej to właśnie używam tych demonicznych mocy. O, dobra, umęczona dusza. Dobrze, że tutaj się znalazła, bo te dusze trzeba zbierać, żeby dostać achievementa. To będzie długi poziom. Dobra, kolejna uciemiężona dusza. 20 dopiero. Ogólnie jest chyba 80 tych duszy. Czy jest coś ciekawego? Coś są te dusze. Ale ten motyw tych demonicznych i anielskich mocy jest przerąbany.
Going down.
No tak.
Smash it.
Na krzyżaku się zmienia moc. Uciemiężona dusza. No i zdążyłem, tak jak myślałem.
Tam na górze coś jest, tylko że nie wiem, jak tam się dostać. Chyba za chwilę się dowiem. O! Srebrny klucz. Srebrny klucz i srebrne wyzwania są przewalne. Ale zawsze można zobaczyć, nie? Co za walka? Wojna anioła, zabij wszystkich przeciwników w wyznaczonym czasie, przeciwnicy wyłącznie od broni anioła. No, wygląda to dość ciekawie. Czyli, dobra. Szybko zeszło. I jeszcze sukces. Czyli tutaj zdobędziemy nasz czwarty ten. Chyba czwarty. Tak, zdobyłem krzyżyk zdrowia. Pięknie. O, ja pierdzielę, wszedłem mu w model. Przepraszam, Dante. Yeah. To była bardzo łatwa misja. Zwłaszcza, że lubię bić anielskim ostrzem. Ile mam tych? 246, to nie ma co, ale może jakieś ulepszenie sobie znajdę. Unik anioła, odwet, kopnięcie, sus. Sus mi się podoba. Dziś tak na pewno nie będę go używał. A dobra, to jest jakaś linia kolejowa. A chyba wiem, co się stanie, bo w trailerze nawet było.
I'm coming for you, Bob.
Nope.
Oh, great.
Czy to są anioły?
What's going on there?
Wow. Dobra, czyli muszę użyć tego. Harpia! Chodź tu! To było mordercze.
Who's there? I know you're there. I can feel you. Who is it? I'll cut your head off.
Put your stick down. I'm not gonna hurt you. Unless you give me a reason to.
Are you a prisoner of Mundus too?
Nope.
No. I'm from upstairs. Now, can you tell me how to get to that tower?
Tower? Why?
Because I want to kill the demon that runs this show. Will you help me?
Kill it? Yes. I can help.
On wygląda naprawdę popierdolenie.
If you help me first.
Jak?
Let's hear it.
Jak nie mam ci pomóc? Dobra, czyli koniec misji. Powiem szczerze, misja bardzo fajna. Pomimo tego, że taka dość prosta. Punkty stylu SSS, czas SS, razy 7. Ukończono 8%, 15, 30. 3 umęczone dusze wziąłem. Wykorzystałem przedmioty, zgony SK. Jedno ulepszenie, dwa ulepszenia. W każdym razie dziękuję wam bardzo za odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Mi się naprawdę fajnie, to był naprawdę fajny odcinek, taki naprawdę na odpoczynek przed dzisiejszym turniejem Kwasiora, więc zobaczymy się w następnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło. Na razie.